Kontrwywiad R M F F M.
Były prezes N B P, minister finansów Leszek Balcerowicz. Dzień dobry, witam.
Dzień dobry Państwu.
Czy nasze walutowe rezerwy inwestowane w ratowanie Włochów czy innych krajów eurostrefy to pieniądze dobrze wydane?
No, zwykle Fundusz Walutowy oddawał pieniądze, które pożyczał, więc z tego punktu widzenia nie widziałbym wielkiego ryzyka. Warto jednak pamiętać, że główne rozwiązania leżą w tych krajach, które mają problemy. Włosi w własnym interesie muszą się reformować. Jeśli to zrobią tak jak Bułgaria czy kraje nadbałtyckie, to uspokajają rynki.
Nie jest tak, że, a wielu ma takie poczucie, że oto biedna Polska musi ratować bogate kraje.
Ale to nie ma polegać przecież na tym, że oddamy cztery czy miliardy z naszych cennych rezerw. Nigdy to nie wróci. Zgadzam się z tym, że to nie jest zasadnicze rozwiązanie dla Włoch i przypominam, że decyzja, o ile pamiętam, należy do Narodowego Banku Polskiego, a nie do rządu.
Nie jest tak, że to jest niewychowawcze, że ci Włosi pomyślą sobie, skoro nas ratują, to możemy dalej się nie reformować i jakoś to będzie.
Gdyby to była masowa pomoc, gdyby to było masowe drukowanie pieniędzy, jak się niektórzy domagają od Europejskiego Banku Centralnego, takie niebezpieczeństwo by było realne. Na szczęście nie doszło do tej pory do masowego drukowania pieniędzy przez ten bank.
Uważa pan, że takie systemy pożyczkowe, czy takie systemy gromadzenia pieniędzy w Międzynarodowym Funduszu Walutowym to w tej trudnej sytuacji stosunkowo najlepszy sposób na pomaganie?
Nie jest to główne rozwiązanie, to co najwyżej amortyzator, po to, żeby kraje w tarapatach były w stanie na czas przygotować właściwe rozwiązania, które oznaczają, że wzmacniają swój wzrost i uzdrawiają finanse publiczne.
Taka pożyczka dla Międzynarodowego Funduszu Walutowego to rzeczywiście pożyczka niezagrożona?
Jeżeli opierać się na doświadczeniu, to fundusz zawsze zwracał pieniądze, które pożyczał.
I tak da- będzie dalej robił?
No nie, przyszłość jest zawsze obarczona jakimś, jakąś niepewnością, zwłaszcza że fundusz zaangażował się bardzo mocno i na duże sumy w Europie, a nie w kraje mniej rozwinięte.
Nie lepiej byłoby wydać też sześć miliardów, tyle mniej więcej to będzie euro na ratowanie złotówki, która dzisiaj w nocy znowu zaczęła pikować.
Interwencje na rynku walutowym dają co najwyżej krótkookresowe efekty, to widzimy. Ja miałem, mam duże wątpliwości do tej działalności interwencyjnej.
Czyli w ogóle nie ma sensu interweniować? Nie ma sensu ratować złotówki w ten sposób?
No, warto interweniować wtedy, kiedy się ma rozsądną pewność, że efekt będzie trwały, a nie przejściowy. No, tam, no jak na razie efekty co naj, jeśli w ogóle jakiekolwiek były przejściowe. Przy okazji warto zauważyć, że wiele osób mówi tak, <clears throat> w strefie euro są problemy, więc złotówka się osłabia. No złotówka powinna się umacniać, jeżeli to w strefie euro są problemy, a nie u nas.
No ale nie jest tak, że wszystkie waluty naszego regionu, czeska korona czy węgierski forint, <clears throat> inwestorzy patrzą, euro jest słabe, te kraje też za chwilę dotknie, dotkną problemy.
Nie, ale właśnie to jest popularny mit. To jest, nie, popularny mit, bo jeżeli popatrzymy na liczby, to okazuje się, że od początku roku złotówka osłabiła się o dwanaście procent, a korona czeska mniej niż o dwa procent, czyli rynki jednak rozróżniają i widocznie mają więcej zaufania do stanu finansów publicznych Czech niż Polski.
Czy uważ- uważają, że Czesi są silniejsi niż Polacy? I czeskie finanse publiczne są lepsze niż polskie?
Patrzą na stan finansów publicznych, jest faktem, że oni mają mniej, <clears throat> mniejszy dług publiczny.
w stosunku do P K B.
Nie jest tak, że jeśli nie będziemy ratować złotówki a i ona cały czas się będzie osłab- osłabiać, to w którymś momencie przekroczymy te pięć, znaczy w którymś momencie trzydziestego pierwszego grudnia przekroczymy pięćdziesięciopięcioprocentowy dług publiczny i zacznie się naprawdę problem?
Ratowanie złotówki nie polega na interwencjach, a na reformach, które będą uzdrawiać finanse naszego państwa, co jest bardzo potrzebne.
A te reformy zarysowane w exposé Donalda Tuska i pakiet reform zarysowany w exposé Donalda Tuska to jest coś, co wystarczy na ratowanie naszych finansów publicznych?
Przede wszystkim trzeba wyjaśnić, że podwyżki podatków to nie są reformy. A tam cała seria.
No, tam są nie tylko podwyżki podatków.
Podwe-, ale zwracam na to uwagę, bo pod hasłem reformy wielu obserwatorów wymienia jednym tchem wiele podwyżek. Pod-, ref-, jeżeli jest mało reform, to jest dużo podwyżek podatków. Najważniejsza reforma, jaka słusznie jest wymieniana w exposé, to jest wydłużanie wieku emerytalnego. <clears throat> Tylko obawiam się, że za wolno, żeby osiągnąć zamierzony cel, to znaczy umocnić odporność Polski na zewnętrzne zaburzenia i umocnić nasz wzrost.
Widzi pan w tych planach rządu jakieś takie ziejące luki, niedociągnięcia czy słabości?
Zakładam, że w exposé nie mogło się wszystko znaleźć, więc to i mam nadzieję, że w programie rządu będzie więcej tego. I żeby wymienić, brak jest nam takiej analizy, która pokazywała, które wydatki szkodzą, w tym sensie, że demobilizują ludzi do pracy. Jeżeli ktoś na, dla przykładu, jak prokuratorzy czy policja, o ile pamiętam, ma sto procent zasiłku chorobowego w stosunku do, do płacy, to się okazuje w praktyce, że jest bardzo chorowity, bo to demobilizują takiego całościowego przeglądu. O ile pamiętam również, administracja publiczna w Polsce wzrosła kilkadziesiąt tysięcy. Nie ma słowa o tym, oj, chyba co z tym zrobić. Polska gospodarka jest nadal za bardzo upolityczniona. Trzeba ją odpolityczniać. Nie znajduję na ten temat jasnej wypowiedzi.
Wierzy pan w dwu i pół procentowy wzrost gospodarczy Anno Domini dwa tysiące dwunasty?
Nie jest to nierealne, ale jeżeli nastąpią odchylenia, to prawdopodobnie minus niż in plus, tak sądzę.
Czy będzie niższy? Je-, jeśli to niżej.
Ale jeśli, jeśli nastąpią odchylenia.
A nie jest tak, że za chwilę nam wszystkie te nasze plany zniweczy inflacja? Wczoraj cztery i osiem dziesiątych procent, wydaje się to rekordowo dużo.
Z dwóch powodów. Po pierwsze, na krótką metę podwyżki V A T-u podbijają wskaźnik cen, ale podatki się podwyższa, jeżeli się za mało reformuje, przypominam. Po drugie, no to pokazuje, jak czujna powinna być Rada Polityki Pieniężnej, Narodowy Bank Polski, instytucje powołane do tego, żeby Polacy mieli niższą inflację.
Jedyny sposób na tę inflację to podwyżki stóp procentowych? Dzisiaj?
No jeżeli z analiz wynika, że inflacja sama nie spadnie, to wtedy się używa. Jedyny skuteczny instrument to są podwyżki stóp procentowych.
Nie lubi pan zapewne, kiedy pytać pana o wiarę, ale mimo wszystko zapytam, zacznę od słowa wierzy. Czy wierzy pan, że te dwieście miliardów i ten plan ratunkowy dla Europy to jest coś, co przyniesie jej zbawienie i, i, i uratuje zagrożone eurokraje?
dwieście miliardów, nawet więcej miliardów, to nie jest główne rozwiązanie. Główne rozwiązanie to jest usuwanie problemów przez reformę w tych krajach, gdzie problemy narosły. Grecja, Włochy. Osobiście znam Mario Montego, jestem przekonany, że że on będzie starać się robić to, co od lat głosił, to znaczy usuwać rozmaite słabości gospodarki włoskiej. I potrzebne są bodźce, również płynące z rynków finansowych, żeby było dostateczne poparcie polityczne dla jego reform.
Dzisiaj stan Europy często opisuje się jako stan takiego człowieka, który idzie nad przepaścią. Czy wierzy pan, że nad tą przepaścią da się przejść i dotrzeć do jakiegoś bezpiecznego celu?
To jest gruba przesada, dlatego że problemy są w niektórych krajach. No w tych krajach, które prowadziły populistyczną politykę gospodarczą.
Nie jest tak, że te kraje zarażą inne?
Grecja albo zdrowy się, no Niemcy jak na razie nie są zarażone. Austria też nie, Holandia też nie, Finlandia też nie. Tam, gdzie kraje były rozsądne, nie mają większych problemów. Tam, gdzie wyborcy źle wybierali, w Świętych Mikołajów są problemy.
Leszek Balcerowicz, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.